Karolina Cenwirth-Bartkowska będzie mówiła o sprawach judaizmu, ale w tej religii, jak wiecie Państwo, flagę izraelską eksponujemy z wielkim szacunkiem dla tego kraju, dla tego narodu i dla tej religii. I uważam, że tamten rejon świata musimy znać, ich kulturę. To jest kolebka chrześcijaństwa, judaizmu i islamu. Ja tylko chcę powiedzieć, że niedługo będziemy tutaj mieli bardzo ciekawy wieczór poświęcony islamowi i to najbardziej radykalnemu kierunkowi, który się nazywa dżihadyzm. Zapraszam już teraz, ale ponieważ w judaizmie w zasadzie wszystko zaczynamy modlitwą, zanim jeszcze Karolina wejdzie tutaj na estradę, bardzo prosimy króciutki film z historią Mazurkas, bo tu się tutaj odbywa. W pierwszej kolejności usłyszą Państwo jedyny utwór w tym koncercie, który nie jest autorstwa maestro Krzysztofa Pendereckiego. Skomponował go wielki muzyk niemiecki Max Bruch, który w 1838 roku się urodził i proszę sobie wyobrazić, że w 1852, czyli jako 14-letni chłopiec, już był autorem pierwszej symfonii, która została opublikowana w Berlinie. Max Bruch był kompozytorem, który wykorzystywał elementy ludowe muzyki różnych narodów, między innymi też muzykę żydowską. Poznał kantora berlińskiego Abraham Jakub Lichtenstein i przez to zapoznał się też z muzyką żydowską. Napisał jeden z najbardziej rozpoznawalnych w tej chwili utworów, Kol Nidrei. To jest nawiązanie do modlitwy żydowskiej, którą odmawiano w święto Jom Kippur. Jest to modlitwa o unieważnienie przysięgi, jeśli się ją składało nieświadomie, czy też pod przymusem. Przysięga jest przysięgą, ale modlitwa też jest modlitwą. W sprawach nierozwiązywalnych można się tylko odwołać do Boga. Prawa nikt nie ustanowił na zawsze i do końca, do końca. Także Bóg jest nam przydatny. O tym właśnie jest ta modlitwa, a wykonywał ją będzie Rafał Kwiatkowski, wiolonczela.
To był fragment pięknego koncertu, który się odbył tutaj. Polska Orkiestra Sinfonia Juventus i mistrz Krzysztof Penderecki.